Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się w głowie twojego kota, gdy patrzy na ciebie tymi tajemniczymi oczami? Czy widzi cię jako futrzanego olbrzyma, który podaje jedzenie, czy może istnieje coś znacznie głębszego, niemal rodzinnego w sposobie, w jaki cię postrzega? Przygotuj się, bo to, co dziś ujawnimy, może całkowicie zmienić twoją relację z twoim małym futrzakiem. Jeśli jesteś kocim rodzicem i chcesz odkryć sekrety kryjące się za każdym mruczeniem, każdym ugniataniem łapkami i nawet tym oceniającym spojrzeniem, zostań ze mną do końca. Obiecuję, że wyjdziesz stąd z nową perspektywą i niesamowitymi narzędziami do dalszego wzmacniania więzi ze swoim czteronożnym towarzyszem. Ale zanim to, polub ten film, skomentuj, skąd oglądasz i powiedz mi, czy twój kotek też robi to, o czym teraz opowiem. Udostępnij to znajomemu, który też jest szalony na punkcie kotów i musi poznać te zaskakujące sekrety. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój kot zachowuje się, jakbyś był kocim kolegą, tylko trochę większym i w większości bez sierści? Prawda jest taka, że dla nich jesteśmy rodzajem gigantycznego, niezdarnego kota. Traktują nas tą samą mową ciała, której użyliby wobec innego kota, ocierając się, mrucząc, a nawet przynosząc prezenty. Tak, te zabawkowe myszki lub okazjonalnie coś mniej przyjemnego, co upolowały. To oznacza, że w głębi duszy widzą cię jako część stada, rodziny, legowiska. Ufają ci, że zapewnisz im ochronę i zasoby, tak jak zrobiliby to ze starszym i bardziej doświadczonym członkiem grupy. To dowód miłości i akceptacji. Zaproszenie do zrozumienia tej wyjątkowej komunikacji, która przekracza bariery międzygatunkowe. Kiedy twój kotek zbliża się i zaczyna ocierać się głową o twoje nogi, mówi w kocim języku, że należysz do jego grupy, że jesteś bezpieczny, że jesteś rodziną. Ta percepcja zmienia wszystko, prawda? Nagle to zachowanie, które wydawało się tylko czułe, nabiera znacznie głębszego wymiaru. Pełnej akceptacji ciebie jako członka kociego klanu. Czy zdarzyło ci się obudzić z zabawką myszką u stóp łóżka, a w bardziej wiejskich okolicach z bardziej organicznym prezencikiem? To nie tylko uprzejmość ze strony twojego kota, który jest urodzonym drapieżnikiem. Przyniesienie ci zdobyczy to znak zaufania i, uwierz mi, instynkt esfontias, nauczania. Widzą cię jako członka rodziny, który być może potrzebuje lekcji polowania. Tak, to tak, jakby mówili, słuchaj człowieku, tak się to robi. Jesteś trochę powolny w łapaniu takich rzeczy, ale ja ci pomogę. To ich sposób na dzielenie się sukcesem polowania i zapewnienie, że wszyscy w legowisku są dobrze nakarmieni. Zrozumienie tego pomaga nam docenić ten gest, choć czasem wolelibyśmy inny prezent na poduszce. Wyobraź sobie scenę. Twój kotek spędził godziny na obserwowaniu, obliczaniu idealnego momentu na zaatakowanie tej pluszowej myszy, a kiedy w końcu odnosi swoje wielkie zwycięstwo, pierwszą rzeczą, o której myśli, jest podzielenie się.
Z tym z tobą. To wzruszające, gdy pomyślimy o tym w ten sposób. To zachowanie sięga tysięcy lat ewolucji, kiedy dzikie koty przynosiły zdobycz swoim kociętom, ucząc je polowania. Robiąc to z tobą, twój kot demonstruje odwróconą opiekę matczyną lub ojcowską, gdzie kot przyjmuje rolę żywiciela i nauczyciela. Niektórzy specjaliści od zachowań kotów sugerują, że ten gest może być również formą podziękowania za opiekę, którą oferujesz, symboliczną wymianą prezentów, która wzmacnia więzi społeczne. To delikatne mruczenie, które wibruje na twojej piersi, gdy twój kot ugniata twoje nogi łapkami. Ach, melodia kociego szczęścia. Ale co to naprawdę dla nich oznacza i jak łączy się to ze sposobem, w jaki cię widzą? Kiedy twój kot mruczy, wyraża stan skrajnego zadowolenia i bezpieczeństwa. To dźwięk satysfakcji, ale także uzdrowienia i komfortu. Badania pokazują, że częstotliwość mruczenia ma właściwości terapeutyczne nie tylko dla kotów, ale także dla nas, ludzi, pomagając w redukcji stresu, a nawet w gojeniu się kości. A ugniatanie łapkami? To zachowanie sięga dzieciństwa, kiedy kocięta masowały brzuch matki, aby pobudzić produkcję mleka. Robiąc to na tobie, identyfikują cię jako matczyną lub ojcowską figurę, bezpieczną przystań, kogoś, komu ufają bezgranicznie. To szczyt kociej intymności, rozpoznanie, że jesteś najbezpieczniejszą i najbardziej przytulną osobą w ich świecie. Kiedy twój kotek wskakuje na twoje kolana po długim dniu i zaczyna ten rytuał ugniatania i mruczenia, odtwarza najbezpieczniejsze i najszczęśliwsze chwile ze swojego życia kociaka. Stałeś się gigantyczną, bezwłosą kocią matką, która oferuje mu cały komfort i bezpieczeństwo, których potrzebuje. Ten moment jest dla nich święty. Ponowne połączenie z pierwotnym uczuciem bycia chronionym i kochanym. Twój kot, Hezjedos, ociera się głową o ciebie, o meble, a nawet o twoje buty. To nie tylko drapanie. Uwalniają feromony poprzez gruczoły znajdujące się na głowie i policzkach. Dla nich jesteś częścią terytorium i oznaczają cię jako swoją własność. To sposób na powiedzenie, ten człowiek należy do mnie i jest bezpieczny. Widzą cię jako rozszerzenie ich własnej przestrzeni, cenny przedmiot w ich środowisku. Kiedy wracasz do domu, a twój kot ociera się o twoje nogi, ponownie cię oznacza, mieszając swój zapach z twoim, potwierdzając więź i własność. To komunikacja zapachowa, która umacnia twoją rolę w ich świecie. Wyobraź sobie świat widziany przez nos kota, gdzie każdy zapach opowiada całą historię. Kiedy on osadza swój zapach na tobie, tworzy unikalny zapachowy podpis, który mówi każdemu innemu kotu: ten człowiek ma już właściciela, jest częścią mojego terytorium. Ale idzie to dalej. Kiedy twój kotek ociera się twarzą o ciebie, zwłaszcza w obszarze skroni, gdzie gruczoły są najbardziej aktywne, tworzy zapach grupowy, znajomy zapach, który łączy was dwoje.
To tak, jakby mówił, jesteśmy drużyną, ty i ja przeciwko światu. To zachowanie ma również dla nich efekt uspokajający, ponieważ bycie otoczonym znajomymi zapachami redukuje lęk i zwiększa poczucie bezpieczeństwa. Może wydawać się to trywialnym szczegółem, ale kuweta jest jednym z najważniejszych miejsc dla twojego kota, a sposób, w jaki jej używa lub nie używa, wiele mówi o tym, jak czuje się w stosunku do otoczenia i do ciebie. Dla kota załatwianie potrzeb to moment wrażliwości. Muszą czuć się bezpiecznie i chronione. Jeśli kuweta nie jest czysta, jeśli znajduje się w głośnym lub zbyt eksponowanym miejscu, twój kot może zacząć kojarzyć to z brakiem bezpieczeństwa. Widzą cię jako dostawcę tego sanktuarium. Problem z kuwetą może wskazywać, że poczucie bezpieczeństwa twojego kota zostało zachwiane i próbuje on to zakomunikować. Kluczowe jest utrzymywanie tej przestrzeni w nienagannej czystości i spokoju, wzmacniając przekonanie, że jesteś godnym zaufania opiekunem. Pomyśl o tym. W naturze koty starannie wybierają miejsca, w których załatwiają swoje potrzeby, zawsze w miejscach, gdzie mogą zakopać odchody, aby nie przyciągać drapieżników. Oferując czystą i dobrze ustawioną kuwetę, mówisz: rozumiem twoje najbardziej podstawowe potrzeby i będę cię chronił nawet w najbardziej wrażliwych momentach. Tekstura żwirku, rozmiar kuwety, prywatność miejsca. Wszystko to komunikuje twojemu kotu, jak bardzo dbasz o jego dobro. Niektóre koty wolą drobniejszy żwirek, który przypomina teksturę ziemi. Inne lubią większe kuwety, gdzie mogą swobodnie się poruszać. Obserwowanie i spełnianie tych indywidualnych preferencji pokazuje twojemu kotkowi, że znasz go dogłębnie, że zwracasz uwagę na szczegóły, które sprawiają mu radość. Zabawa dla kota to nie tylko rozrywka. To próba polowania, sposób na uwolnienie energii i ćwiczenie swoich instynktów. Kiedy twój kot zaprasza cię do zabawy, czy to zabawką myszką, wędką z piórkiem, czy nawet twoimi stopami pod kołdrą, widzi cię jako partnera do polowania, a czasem jako najbardziej ekscytującą zdobycz w okolicy. Poprzez zabawę wzmacniasz więź i pozwalasz mu wyrazić jego kocią naturę. Uczą się ufać ci w kwestii stymulacji i zabawy. Używaj zabawek, które imitują ruchome ofiary i pozwól swojemu kotu złapać zabawkę na końcu, aby zaspokoić jego instynkt sukcesu. To nie tylko utrzymuje go w aktywności, ale umacnia twoją pozycję jako najlepszego partnera do polowania. Zauważ, jak oczy twojego kota rozszerzają się, gdy ma zaatakować. Ten moment absolutnej koncentracji, gdzie cały świat znika z wyjątkiem ofiary. Kiedy poruszasz wędką w sposób nieregularny, naśladując lot ptaka lub ruch myszy, mówisz bezpośrednio do pierwotnego mózgu twojego kota, aktywując obwody neuronalne, które istnieją od milionów lat. A kiedy w końcu złapie zdobycz i pozwolisz mu się nią nacieszyć przez kilka chwil, zanim wznowisz zabawę, szanujesz jego naturalny cykl polowania, schwytania i zadowolenia.
Ten szacunek dla jego instynktu buduje głębokie zaufanie. Wie, że z tobą może być sobą, wspaniałym drapieżnikiem w miniaturze. Koty są mistrzami komunikacji niewerbalnej, a zrozumienie, co mówią ciałem, jest kluczowe do rozszyfrowania, jak cię widzą. Ogon uniesiony pionowo z lekko zakrzywioną końcówką, szczęście i zaufanie do ciebie. Uszy położone do tyłu, strach lub irytacja, być może z powodu czegoś, co zrobiłeś lub co jest w otoczeniu. Oczy przymknięte, gdy na ciebie patrzy, czysta miłość i relaks. Jeśli pokazuje brzuch, to największy znak zaufania, jaki kot może dać, ponieważ jest to wrażliwa część ciała. Zwracanie uwagi na te sygnały pomaga zrozumieć, czy widzi cię jako przyjaciela, obrońcę, czy coś go niepokoi. Stań się uważnym obserwatorem, a twój kot ujawni ci swoje sekrety. To powolne mrugnięcie, które twój kot wykonuje, patrząc na ciebie, jest kocim odpowiednikiem pocałunku. To deklaracja miłości i absolutnego zaufania. Kiedy ty odwzajemnisz, mrugając powoli, mówisz w jego języku, że również go kochasz. Pozycja uszu może opowiadać całe historie. Uszy skierowane do przodu świadczą o zainteresowaniu i ciekawości. Lekko na boki wskazują na relaks, całkowicie do tyłu sygnalizują strach lub agresję. Ogon to kolejna otwarta księga. Delikatne ruchy z boku na bok świadczą o koncentracji, szybkie i gwałtowne ruchy wskazują na irytację, napuszony ogon ujawnia strach lub skrajne pobudzenie. Nauka tego cichego języka przekształca każdą interakcję w bogatą i znaczącą rozmowę. Tak, koty mogą być szkolone, choć nie w ten sam sposób co psy, ale reagują niesamowicie dobrze na pozytywne wzmocnienie i konsekwencje. Kiedy ustalasz jasne granice i używasz nagród, aby zachęcać do dobrych zachowań, takich jak używanie drapaka zamiast sofy lub przychodzenie na zawołanie, twój kot zaczyna widzieć cię jako źródło bezpieczeństwa i przewidywalności. Rozumieją, że to ty sprawiedliwie i konsekwentnie ustalasz zasady legowiska. Nie chodzi tu o dominację, ale o bycie godnym zaufania liderem, który oferuje stabilne środowisko. Koty, które czują się bezpiecznie ze swoim liderem, są bardziej zrelaksowane i mniej podatne na niepożądane zachowania. To taniec wzajemnego zaufania. Ty prowadzisz, on odpowiada miłością i współpracą. Sekret tkwi w zrozumieniu kociej motywacji. Nie robią rzeczy, aby nam się przypodobać, jak psy, ale dlatego, że widzą w tym własną korzyść. Kiedy nagradzasz smakołykami, pieszczotami lub zabawą tuż po pożądanym zachowaniu, tworzysz potężne, pozytywne skojarzenie. Z czasem twój kotek uczy się, że pewne działania prowadzą do dobrych rzeczy i zaczyna je powtarzać dobrowolnie. To buduje relację opartą na pozytywnych wyborach, a nie na strachu czy przymusie.
Twój kot uczy się, że jesteś źródłem dobrych rzeczy, że współpraca z tobą przynosi obopólne korzyści. Koty są stworzeniami nawykowymi, a przewidywalna rutyna jest kamieniem węgielnym ich bezpieczeństwa. Stałe godziny karmienia, zabaw, a nawet sprzątania kuwety wzmacniają percepcję, że jesteś stabilną i godną zaufania obecnością w ich życiu. Kiedy utrzymujesz rutynę, twój kot widzi cię jako konsekwentnego dostawcę ich podstawowych i emocjonalnych potrzeb. Wiedzą, czego się spodziewać, a to redukuje stres i lęk. Wyobraź sobie spokój wynikający z wiedzy, że jedzenie zawsze pojawi się o tej samej porze, że moment pieszczot jest pewny i że ich kącik do odpoczynku zawsze tam będzie. Ta przewidywalność buduje solidną podstawę zaufania, sprawiając, że twój kot czuje się kochany i bezpieczny w swoim domu i z tobą. Rutyna tworzy kojący rytm w życiu twojego kotka. Budzi się, wiedząc, że za kilka minut wstaniesz i podasz mu śniadanie, potem będzie moment pieszczot, być może popołudniowa sesja zabaw, kolacja wieczorem i ten wyjątkowy moment na kanapie w nocy. Każda część tej rutyny jest jak nuta w rodzinnej symfonii, która gra każdego dnia, tworząc poczucie harmonii i pokoju. Kiedy coś przerywa tę rutynę, twój kot może stać się niespokojny. Nie dlatego, że jest nieelastyczny, ale dlatego, że ta przewidywalność jest jego emocjonalną kotwicą. Nawet z całą miłością i troską koty mogą się stresować, a sposób, w jaki na to reagują, może zmienić ich percepcję otoczenia, a co za tym idzie, ciebie. Zmiany w rutynie, nowi członkowie w domu, ludzie lub inne zwierzęta, a nawet brudna kuweta mogą wywołać lęk. Jeśli twój kot zaczyna się więcej ukrywać, załatwiać się poza kuwetą, być agresywny lub nadmiernie się wylizywać, mówi ci, że jego świat wywrócił się do góry nogami. Może zacząć widzieć cię jako część problemu lub jako kogoś, kto nie potrafi przywrócić bezpieczeństwa. Twoją rolą jako opiekuna kota jest identyfikacja tych sygnałów i przywrócenie poczucia bezpieczeństwa, wzmacniając przekonanie, że jesteś bezpieczną przystanią. Koci stres często objawia się w subtelny sposób, zanim stanie się oczywisty. Zestresowany kot może zacząć jeść mniej, spać w innych miejscach lub wokalizować więcej niż zwykle. Każdy kot ma swój własny sposób wyrażania dyskomfortu. Niektóre stają się bardziej przylepne, szukając stałego komfortu. Inni oddalają się, woląc przetwarzać swoje emocje w samotności. Wczesne rozpoznanie tych sygnałów pozwala ci zareagować, zanim stres stanie się chroniczny, być może identyfikując i usuwając źródło lęku lub tworząc dodatkowe bezpieczne przestrzenie, gdzie twój kot może się schronić. Ostatecznie sposób, w jaki koty widzą ludzi, jest złożony i głęboko zakorzeniony w ich instynktach oraz zdolności do tworzenia więzi. Widzą cię jako dostawcę, obrońcę, partnera do polowania, powiernika i tak, członka ich własnej kociej rodziny, choć nieco odmiennego.
Relacja, którą budujemy z naszymi kotami, jest wyjątkowa, pełna tajemnic i chwil czystej radości. Uczą nas cierpliwości, bezwarunkowej miłości i piękna małych rzeczy, ciepłego promienia słońca na dywanie, delikatnego mruczenia podczas czytania lub prostej przyjemności miękkiego futra pod palcami. Zrozumienie ich perspektywy nie tylko poprawia życie twojego kota, ale wzbogaca twoje, zamieniając każdą interakcję w zabawną, odkrywczą podróż. Każdy kot jest indywidualnością z własną osobowością, preferencjami i sposobami okazywania uczuć. Niektóre są bardziej ekspresyjne, inne bardziej powściągliwe, ale wszystkie mają zdolność do tworzenia głębokich i znaczących więzi z nami. Kiedy szanujemy ich kocią naturę, jednocześnie integrując ich w nasze ludzkie życie, tworzymy unikalną harmonię, gdzie dwa różne gatunki znajdują wspólny grunt miłości i zrozumienia. I co, koci rodzicu, zaskoczyła cię któraś z tych rewelacji? Jestem pewien, że tak. Teraz masz jasny obraz tego, jak twój mały, czteronożny łobuz cię postrzega i dlaczego tak się zachowuje. Zrozumienie tych sekretów to pierwszy krok do jeszcze bardziej harmonijnego i pełnego miłości współżycia. Który z tych sekretów najbardziej cię poruszył? Czy zauważyłeś już jakieś z tych zachowań u swojego kota? Zostaw w komentarzach swoje doświadczenia i wskazówki dla innych kocich rodziców. Jeśli spodobał Ci się ten film i nauczyłeś się czegoś nowego, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej niesamowitych treści o kocim świecie i oczywiście udostępnić ten film znajomemu, który też jest szalony na punkcie kotów i musi rozwikłać te tajemnice. Oznacz kogoś, kto musi to zobaczyć, skomentuj, skąd oglądasz i powiedz mi, czy twój kotek również wykazuje te fascynujące zachowania. Do zobaczenia następnym razem i mruczenia dla was wszystkich i waszych małych futrzaków, które sprawiają, że nasze życie jest nieskończenie bogatsze i bardziej znaczące.